Yeah. Oh, she's fun, oh, she's fun, unapologetic and wild. Oh, she's loud in bed or not.
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku Matyldy urodziny. Ktoś dzisiaj zaprosił trzy koleżanki. You done? I trzy koleżanki będą nocować u nas. So fun dla mamy. Matylda już od szóstej nie śpi. Wczoraj nie mogła zasnąć, bo jest tak podekscytowana.
I zrobiłam już 4 poduszki.
Tak. I stwierdziłyśmy, bo najpierw był plan, żeby dziewczyny spały u Matyldy w pokoju. A potem pomyślałam, mamy duże łóżko. Wszystkie cztery na pewno się zmieszczą tam u nas.
Na pewno się zmieszczą, bo każda ma swoją poduszkę.
No. Każda ma swoją poduszkę.
Mniej więcej tego samego rozmiaru.
Tam też możemy, bo to jest nocowanka, pozwoliliśmy, że dziewczyny będą mogły sobie obejrzeć film do spania. Także tak. Dziewczyny <laughs> będą spać u mnie, ja będę spać u Emy i Matyldy. Ema jest u Uli i Romana dzisiaj. Od dawna chcieli wziąć tylko Emę, bo czasami tam tylko Matylda idzie.
No bo
Jak chcecie wiedzieć, teraz używam Bloom Robbins Growth and Hair Serum. Bardzo mi pomaga z włosami. Jak pamiętacie, ja nigdy nie miałam dużo włosów. Teraz mam długie, pierwszy raz w życiu. Ale to używam tą maseczkę. Używam like raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Powinnam była dzisiaj użyć, bo mam trochę suche te włosy. No i też codziennie, czy codziennie, staram, jak pamiętam, ale staram się codziennie brać te witaminy. Podlinkuję poniżej, bo często dostaję pytanie. Ja to tak wcieram kilka minut. W sumie mam ten scalp massager, mogę użyć to.
I got the śpiwory as a pillow, but I can bring mine and Emma's kocyki and then
Yeah. No, to używam ten scalp massager i to też działa. Dobra, a na końcówki używam to, jak widać, like it's almost empty. To też podlinkuję poniżej. Ja to zamawiam na Amazonie, bo zawsze tam jest najlepsza cena. I muszę chyba domówić trochę. Dobra, a jak to wszystko mi siedzi? Ten serum to można, ja codziennie nakładam. Ja like, myję włosy co 2 dni, bo ja mam cienkie włosy. I na przykład znam ludzi, którzy dopiero like, raz na kilka tygodni myją włosy. That's not me.
Doesn't work for me. Dobra. Ogarnę make-up, włosy, także tak. The pillows too.
Okay.
Dobra, tu jest setup dziewczynek. To są śpiworki. Już wam pokazuję. To są takie śpiworki. Dziewczyny to dostały na Dzień Dziecka. Super cute. Bardzo fajny pomysł. Chyba z Sinsayu kupione? I think so, tak. Sinsay Home. So cute. Myślę, że fajne, tylko dla like 4-5, bo już Matylda jest troszeczkę za wysoka na to, so jak zapinamy, to jej głowa <laughs> jest tutaj. Używamy jako kocyk and it's cute, but yeah. Dobra, tu dziewczyny będą spały. Ja ogarnę teraz resztę domu. Nie, idziemy na zakupy.
Nie.
So, zakupy w sobotę nie polecamy. Mamy nową piekarnię tutaj. Poszliśmy też do piekarni.
Wanda, wiesz, mamuś,
Tak się nazywa Wanda. I słuchajcie, jest nawet chleb. Jak pamiętasz, jak ten chleb się nazywał? Jakiś
jakiś ten,
świderski. Chleb świderski, a mamy tutaj rzekę Świder, so it's pretty cool.
tak, świderski. Tutaj chyba pisze mamusia.
My teraz pierwsze, co zrobiliśmy, jak wróciliśmy, to tutaj Matylda ogarnia stół i zabawy dla koleżanek, a ja będę robiła pizzę. Mamy mąkę taką specjalną na pizzę. Nie pamiętam, chyba kupiłam ją w Dealz, like niecały miesiąc temu, to może jeszcze jest koło Was. Trochę to robię na oko, bo chciałam trochę więcej zrobić, bo będzie cztery dziewczynek plus ja i John i Gabi. Gabi też trochę pizzy może zjeść. Mamy serek, mamy wszystko, co potrzebujemy. To będzie dobrze. Ale ciasto na pizzę potrzebuje z 2-3 godziny, żeby urosło.
I dzisiaj jest chłodny dzień, a to dlatego tak jest 12:30, 40 i teraz zaczynamy. Potem będzie czas na brownie i na ostatnio postaram się upiec ciasto marchewkowe na jutro, żeby już jutro tego nie robić. Także tak, trochę soli, trochę oliwy, mąka, drożdże i czas. I woda. Co jeszcze jest potrzebne? To wszystko. Już jak człowiek robi pizzę przez taki dłuższy czas, to ogarnia like, te proporcje trochę na oko się robi. Look at this perfect timing. Maybe I'll just get the carrots ready because that's like the most annoying part.
This cola the biggest that I saw.
Favorite.
I said
I'm trying to teach you. Fave.
Save.
Oh, stop eating.
Save.
Am I saying it right?
A może kwadrat?
No, idealnie.
Albo kół.
Super.
Idzie?
No taki baby. No.
Możemy ci zadać długą i połączoną nogę. Właśnie.
Czekajcie, nie słyszałam, czyje są urodziny? To kto ma urodziny?
Ale robi tak awantury w domu, że uhuhu, nawet do przedszkola tylko spódniczki, ja nie chcę tego. I tak 100 razy, ja nie chcę tego. Ja
Yeah.
nie wiem, nie chciałam.
Co tam dostałaś?
Duże.
Ojejku, to jest dla mnie.
Nie! Nie! Ej, zróbmy na
<gasps> Jam!
Mamusia.
Teraz czas na brownie tort, który jest bardzo kuromi.
Kurowi.
Co się śpiewa? 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech... Ładnie ci idzie.
Ona mówi po kanadyjsku, więc jeszcze nie zna angielski.
Tak. <laughs> No.
Na serio, ciociu?
Brawo!
Happy birthday.
I brawo za urodziny laleczki.
O, też są urodziny lat.
Ej, dziewczyny! Chodźmy na zdjęcie! Ej, gdzie to jest? Ja nic nie widzę!
Chodź, chodź.
Okej.
Górki. Uwaga, zaraz robię zdjęcie. Jak minęła noc? Okej, dziewczyny spały tak od 11 do 6:37, ale jestem zmęczona i chyba się przeziębiłam. So that's not great. <laughs> Właśnie wstałam rano, upiekłam ciasto. I co, dostałaś taki karaoke?
Ja dostałam bardzo fajne dwa mikrofony takie. No i dostałam do tego głośnik.
Super. Super.
Ale mega muzyczka.
A
Żyje nam 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje nam.
A kto?
Kto? Matylda! Woohoo!
Tutaj są takie torby papierowe. Tutaj jest zjeżdżalnia i różne podkładki. To wszystko. Będzie wyglądać. Na sam koniec wam pokażę. O, tak.
Słuchajcie, jest niedziela, ja właśnie wróciłam z Gabi na spacer i chciałam wstawić ten vlog, który oglądacie, bo w końcu widzę koniec tego tunela, że chyba jestem do przodu, nie do przodu, tylko mam chyba z dwa vlogi do ogarnięcia jeszcze, które nagrałam, ale jeszcze nie wstawiłam. Najgorsze, przez te 2 tygodnie tego dnia się przeziębiłam i jest 2,5 tygodnia później, i dopiero się lepiej czuję. Tak dawno mnie tak nie złapało przeziębienie, że aż takie, że masakra. Nawet musiałam wziąć kilka dni wolnego z pracy, bo tak źle się czułam. Także tak, dobra, ja idę tutaj lecieć, pobawić się z Gabi, tak? Mam nadzieję, że ten vlog właśnie taki urodzinowy, matyldowy Wam się podobał. Czasami wiem, że dziwnie niektóre rzeczy jakby wycięłam, ale przez to, że nie chciałam pokazywać koleżanki Matyldy. Też nie wiem, czy zauważyliście, ale też trochę coraz mniej pokazuję Matyldę, bo też chcę utrzymać jej prywatność, tak jak nigdy nie pokazywałam, nie wiem, jak dziewczynki płaczą, czy coś takiego, bo po prostu nie chcę tego pokazywać. Są tutaj też z Matyldą <laughs> coraz rzadziej ją pokazuję na kanale, ale ona bardzo chce vlogować i nawet to ostatnie ujęcie, jak dziewczyny, ona i koleżanka składały Lego, to one brały like, aparat Matyldy i nagrywały vloga, so, i potem się spytały, czy mogę im pomóc to złożyć, co jest fajne, bo to jest taka technologia, która może im się potem później w życiu będą mogły wykorzystać. Dobra, to tutaj kończę. Jak macie jakiekolwiek pytania, jeśli chodzi o urodziny, czy organizację, czy cokolwiek, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda, Emma, Gabi, John i ja życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!